Sylwester Wardęga.
Co?
Jeszcze Sylwek z was wszystkich zadziwi, będzie mistrzem kategorii 66.
O kurwa, to jest potężne oskarżenie.
Deny!
Co?
Tak, bardzo się ciebie, Wojtek, przestraszyłem.
Co?
Ja jestem zadowolony przede wszystkim, że mam w końcu zawodnika, który jest mojego wzrostu. Nie ma tego skracania dystansu, tylko właśnie można wchodzić w wymiany. Ja nie muszę tam się bać, że ja wywalę ręce do przodu, nie sięgnę, a będę trafiany. Kręci mnie to.
Bardzo duża awantura.
Bo widzisz mnie?
Co? Gdzie to pismo z sądu? Minęły 3 lata.
A ale odpowiem zaraz.
Dobrze, dany. W takim razie przepraszam, że powiedziałem, że wyświetlenia są tylko i wyłącznie tureckie. Nie były tylko i wyłącznie tureckie, były z Indii również.
Ale one nie-
Daniel Deny Ferreri.
Teraz mnie bierzesz już pod emocje.
Najlepszy. Nie!
Wiadomo, śmiali się, nie? Bo nawet jak pojechałem do domu rodzinnego, to mama powiedziała, znowu się bijesz, znowu cię pobiją. No to tak, no zdarzają się hejterzy, nie? <laughs>